Witam wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmiku, który został poświęcony inwersji stylistycznej w języku angielskim. Jest to dość szeroki problem, dlatego zdecydowałem się rozbić go na dwa filmiki. W pierwszej omówię część zagadnień, w drugiej części dokończę ten cały temat. I sporo rzeczy, które tutaj znajdziecie, jest opartych na gramatyce Aleksandra Longman English Grammar, którą zresztą Wam polecam. Napisana jest ona w języku angielskim, rzecz jasna. I może zacznijmy sobie od wyjaśnienia, co to takiego jest inwersja. Inwersja jest to takie dość popularne zjawisko w językach szczególnie zachodnich, gdzie przestawiamy kolejność podmiotu i orzeczenia w takim to celu, aby utworzyć zdanie pytające. Tak, czyli polega na zamianie kolejności podmiotu i orzeczenia w zdaniu. Zwykle stosujemy ją do zadawania pytań. Zwykle, właściwie najczęściej. Czyli he is my friend i pytanie przez to is he my friend? Czyli ta inwersja często bywa odpowiednikiem polskiego słówka czy, bo często ludzie zadają sobie pytanie, jak powiedzieć po angielsku czy. Czasami mamy te słówka typu do lub does, ale często tym odpowiednikiem czy jest inwersja, przestawienie kolejności czasownika i podmiotu. Inny przykład, we must go home, must we go home. Czyli w angielskim też istnieje taka grupa czasowników, które tworzą właśnie pytania przez tą inwersję, poprzez przestawienie kolejności. Jednakże występują również w języku takie szczególne przypadki inwersji, czyli tak jak mamy tutaj opisane, że niektóre wyrażenia, które są umieszczone na początku zdania, powodują, że albo zamieniona jest kolejność podmiotu i orzeczenia i wtedy nie mamy w tych zdaniach operatora, albo zdania ogólnie przybierają taką formę, jakby formę zdania pytającego, również z użyciem operatora, który może być albo w zdaniu, albo który trzeba będzie dodać samodzielnie. Takie zjawisko właśnie gramatyczne nazywamy inwersją stylistyczną. Kiedy ona występuje? Występuje na przykład po takich wyrażeniach jak przysłówkach lub wyrażeniach przysłówkowych, czyli na przykład here, there, back, down, up, away, in, czyli takie partykuły przysłówkowe. Po nich użyjemy czasownika. Jest to właśnie często czasownik wyrażający ruch, czyli come, go, run, arrive, depart i podmiot, ale tym podmiotem musi być rzeczownik, nie zaimek. Czyli tutaj jako przykład dałem tytuł piosenki jednego z moich ulubionych zespołów, mianowicie The Beatles. Oni mają piosenkę Here Comes the Sun. Czyli widzimy ten szyk. Here comes the sun. Nie here the sun comes, here comes the sun. Czyli tu mamy here, czasownik i rzeczownik. Podobnie Pop went the balloon. Ta sama zasada, ale proszę zwrócić uwagę, jeżeli byśmy mieli użyty w zdaniu zaimek osobowy, byłoby here he comes, a nie here comes he.
Tak samo there goes our train, ale there it goes. Bo w tym drugim zdaniu mamy zaimek, czyli forma, czyli w tym drugim zdaniu nie będzie już inwersji. Zgodnie z tym, co tutaj napisaliśmy. Inwersja również będzie występowała po okolicznikach miejsca i czasownikach określających położenie. Czyli tu mamy jakieś podane przykładowo stand, lie, live, nawet be, możemy powiedzieć, lub ruch, czyli come, go, podobnie arrive, run, czy chase, coś takiego. I również tam musi być albo rzeczownik, albo jakieś wyrażenie rzeczownikowe, ale nie może być to sam zaimek. Wtedy inwersji nie będzie. I tutaj mamy do porównania właśnie dwa zdania, dwie pary zdań właściwie. At the top of the hill stood a beautiful castle. Tutaj mamy tę inwersję, bo mamy rzeczownik poprzedzony przymiotnikiem. Stood a beautiful castle, ale at the top of the hill it stood. Czyli znowu mamy zaimek i znowu nie ma inwersji. Czyli jak na poprzednim slajdzie. Podobna sytuacja. In the middle of the forest lived an old witch. In the middle of the forest she lived. Tak? Czyli w pierwszym zdaniu jest inwersja, bo mamy wyrażenie takie rzeczownikowe, w drugiej mamy sam zaimek. Dlatego inwersji nie ma. Również mamy taką całą grupę wyrażeń, które jeżeli będą użyte na początku zdania, wywołają inwersję. Są to wyrażenia, tak można je ogólnie podsumować, które mają jakieś takie negatywne lub ograniczające znaczenie. I jak widzicie, może przeczytamy tylko po angielsku, bo znaczenie po polsku macie w nawiasach. Never, rarely, seldom, little, on no account, hardly, barely, scarcely, under no circumstances, at no time, not until, no sooner. Jeżeli one będą na początku zdania, będzie inwersja. I teraz spójrzmy sobie na kilka przykładów. Czyli możemy mieć normalne zdanie, standardowe. I have never seen such a beautiful picture. I tutaj oczywiście no, mam zdanie w czasie present perfect, które często gdzieś tam się używa, często się widzi, ale również to zdanie można przekształcić w ten sposób, że jeżeli ono będzie zaczynało się, czyli będziemy chcieli, żeby ono zaczęło się od słówka never, będziemy musieli mieć szyk zdania pytającego, czyli już przestawioną kolejność dopełnienia, przepraszam, podmiotu i orzeczenia. Never have I seen such a beautiful picture. Nie jest to, broń Boże, pytanie, jest to po prostu wyrażenie tego samego, co w pierwszym zdaniu, ale może w taki bardziej, no właśnie, dla jakichś tam celów stylistycznych, tak? W jakimś opowiadaniu na przykład, czy jakiś autor książki mógłby coś takiego użyć. Inny przykład, I little realized how wrong I had been. Tutaj mamy zdanie w czasie past simple i jeżeli słówko little Również postawimy na początku zdania, jest to słówko ograniczające w swoim znaczeniu. Po tym słówku little będziemy musieli mieć szyk zdania pytającego. Czyli w czasie past simple pytania tworzymy przy pomocy słówka did i dlatego tutaj to słówko się pojawia, tak? Czyli zdanie jest powyżej, pierwsze ze zdań w parze jest w czasie past simple, czyli w drugim, przesuwając little na początek, musimy mieć szyk zdania jakby w tym samym czasie. Czyli did I realize how wrong I had been? I inwersji przy okazji podlega tylko ta część zdania, ta pierwsza część zdania. Drugą zostawiamy tak, jak było. Na przykład kolejne zdanie mamy past perfect i past simple. He had hardly arrived when they started to fight. Można na początek przesunąć tylko hardly, które, przypominam, znaczy zaledwo, ledwie lub przed chwilą. I mamy tak, hardly. Past perfect pytania tworzy przez przestawienie kolejności podmiotu, czyli he i czasownika posiłkowego had. Dlatego mamy hardly had he arrived when they started to fight. Czyli ledwie on przybył, kiedy oni zaczęli walczyć. Spójrzcie sobie na spokojnie na te zdania, porównajcie, w jaki sposób one zostały przekształcone. Jest to taki dosyć standardowy przykład zdań, który możecie spotkać, no nie wiem, na przykład na egzaminach FC, może nawet Advance'a, kiedy o coś takiego Was poproszą. Inny przykład, który ja tutaj mam, to akurat słówkiem no sooner, które również znaczy ledwo, ale tutaj jest troszeczkę inna konstrukcja, bo tam, tak jak widać na tym slajdzie, jeżeli mamy hardly zdanie i dalej tym łącznikiem jest słówko when, a z no sooner łącznikiem jest słówko than. Czyli I had no sooner finished drinking a cup of tea than he phoned. No sooner had I finished drinking a cup of tea than he phoned. Czyli ledwie skończyłem pić filiżankę kawy, kiedy on zadzwonił. Czyli co prawda po polsku powiedzieliśmy kiedy, ale z no sooner łączy się słówko than, a z wyrazami hardly, barely, scarcely łączy się słówko when. Tak, i o tym trzeba pamiętać. One wszystkie znaczą zaledwo, ledwo co się stało, ledwie co się stało, kiedy nastąpiło coś innego. Inny przykład zdania, który chciałem Wam tu pokazać, z czasownikiem to be, czyli na przykład jeżeli mielibyście do przekształcenia tego typu zdanie you aren't supposed to touch the wire under any circumstances. Można to zdanie przekształcić tak, że na początku postawimy wyrażenie under no circumstances, pod żadnym warunkiem i dalej już mamy formę pytającą, czyli are you supposed to touch the wire? Czyli to be mamy przestawione. W pierwszym zdaniu mamy wyrażenie any circumstances, nie możemy użyć no, jako że mamy słówko aren't, czyli musimy to no, które mamy w drugim zdaniu, zastąpić wyrazem any, ale jeżeli mielibyście tego rodzaju transformację właśnie zrobić i dano by wam ten początek under no circumstances, potem musiałaby być inwersja. I to chyba na tyle starczy, bo tutaj dość dużo wiedzy chyba przekazałem. I ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia. Hej!